Cześć kochani, dzisiaj od rana piękny temat na sesji się pojawił i czuję, że ważne byłoby albo fajnym byłoby podzielić się nim z Wami. Wszystko dotyczy powrotu do wewnętrznej satysfakcji, ukontentowania, do spokoju i do świadomości tego, co tak naprawdę dzieje się w danym momencie, kiedy palec skierowany jest na zewnątrz. I to naprawdę była wspaniała sesja, bardzo otwierająca, w której brałyśmy na warsztat taką sytuację, kiedy za daną chwilę, tu i teraz, bo to jest bardzo istotne, nie bierzmy tutaj od razu nie wiadomo całego życia pod lupę, tylko w danej chwili reagujesz w taki sposób, poczuj, czy to też jest w twoim życiu obecne, że to jest wszystko wasza wina. To jest jego wina, to jest dzieci wina, to jest w ogóle wina wszystkich naokoło, czy to w pracy, czy to w domu, czy to teściowa, to jest wasza wina. I już pierwszy wgląd tutaj przychodzi taki, że jeśli chcesz wyjść z tego do czystości, wyjść z tego miejsca do czystości, to musisz sobie zdawać sprawę, że nie ma żadnego jego, ich, nie ma jej, nie ma tego w rzeczywistości. Więc w rzeczywistości tylko jest jakiś problem w tobie, który manifestuje się w taki sposób, że funkcjonujesz właśnie z tym wystawionym palcem. Z tego wystawionego palca tutaj cały czas kręci się pewna historia, że jesteś poszkodowana, że jesteś poszkodowany, że coś jest z tobą nie tak, że albo coś jest z nimi nie tak. Nieważne, w którym kierunku popatrzymy, ale tak naprawdę, jeśli chciałbyś zbadać ten temat dla siebie tak naprawdę fundamentalnie, to najpierw zrobiłyśmy pewien test. Skoro było przekonanie, że to jest jego lub ich wina, to dosłownie zagrałam to dla mojej klientki i mówię, jak ty się czujesz, kiedy ja do ciebie mówię, to jest twoja wina. Ja się czuję źle. Ja się czuję źle w tej chwili, tu i teraz, ale to jest twoja wina. No ona tak zdębiała i mówi, no źle. Czy to jest twoja wina? Powiedziała, no nie, jak mogę być winna za to, że ty się w tej chwili źle czujesz?
Więc co możemy zrobić w takiej chwili, kiedy uświadamiamy sobie, okej, wygłaszam takie zdanie, że to jest wszystko twoja wina, wasza wina, ale tak naprawdę to ja się czuję tu i teraz źle z samą sobą w tej sytuacji. I to jest kluczowe. To jest dopiero kluczowe, żeby wejść jeszcze głębiej w siebie, bo dopiero tutaj rozpoznajemy, gdzie kiedyś był ból i tak naprawdę dzięki temu możemy dojść do tej prawdy ostatecznej, że ograniczenie nigdy nie istniało. Myśmy się nauczyli funkcjonować i być przekonanym, że ograniczenie istnieje, bo tak nam powiedziano, czy bo tak nas traktowano. I teraz, kiedy znowu zejdziemy troszkę głębiej w siebie i uświadamiamy sobie, okej, to ja się czuję źle w tej sytuacji, no to zaczynasz badać, z czym tak naprawdę w tej sytuacji czujesz się źle. Co spowodowało, że poczułeś się tak, jak się poczułeś, poczułaś i głębiej. Nie to jest najważniejsze, co wywołało twoją reakcję. Najważniejsze jest to, czy tobie wolno przed samą sobą przyznać, że w tej chwili czujesz się źle. I to jest bardzo poważne i bardzo istotne, dlatego że jesteśmy, czy byliśmy wychowywani w kulturze, która zwykle nie zwracała uwagi na potrzeby dziecka, a już na pewno nie była wychowana czy wykształcona w kierunku takim, że każda sytuacja ma swój początek, czy powinna mieć swój początek i koniec. I że tak naprawdę wszystko podlega pewnej zasadzie, że jest wybuch, przychodzi czas eksplozji, tego piku i potrzebujemy czas na odpoczynek i wracamy do neutralu i tak znowu, i tak znowu, tak? I tak te sytuacje się po prostu powtarzają, ale jeżeli dziecko ma możliwość funkcjonowania i nauczenia się, że wszystko jest w porządku w momencie, kiedy coś mu się przydarza i że może pozwolić sobie na pełną ekspresję bólu, żalu, niezadowolenia i tak dalej. I ona jest przyjęta. I z tego bólu, żalu po prostu zejść sobie do neutralności, dziecko nabiera naturalnie dobrych nawyków. Ale zwykle, teraz mówię o tych, z którymi ja współpracuję, mówię też tutaj o sobie, ponieważ ja też temu podlegałam. W doświadczeniu nauczyłam się W ogóle nie zwracania uwagi na siebie w momencie, kiedy jest mi źle. Bo na zewnątrz reagowano na to w różny sposób. Nie płacz, już nie przesadzaj, daj spokój, podmucham, dawaj pogłaskamy i tak dalej. Czyli w tym procesie uczenia się życia nikt jakby nie pokazał mi, bo też nie mógł pokazać, że bardzo istotny jest cały proces. Czyli od momentu, kiedy ja uświadamiam sobie, że coś jest okej, że coś jest nie okej, aż do momentu, kiedy ja się uspokoję do neutralności, to jest cała faza funkcjonowania w tym danym momencie. Jest mi źle, nie muszę za to obwiniać nikogo. Nie. Gdyby przy mnie był ktoś, kto rozumie to, to po prostu pozwoliłby mi przeżyć moje tu i teraz doświadczenie w taki sposób, że ja automatycznie, a w zasadzie życie automatycznie by mnie wyregulowało. Po prostu do neutralności. Ja bym po prostu mogła to przeżyć. I kiedy zdajesz sobie sprawę z tego, okej, tu i teraz po prostu nie jestem nauczona, a przyznać się do tego, że ja czuję się źle, jest mi niewygodnie, nie czuję się komfortowo w tym towarzystwie, jest mi za ciepło, jest mi za zimno, nieważne co tutaj jest, to może być drobnostka. Ale jeśli jesteś do tego nieprzyzwyczajona, nieprzyzwyczajony, to automatycznie ucinasz się tutaj i później nauczyliśmy się w życiu wskazywać na zewnątrz, to jest twoja wina, to jest za to odpowiedzialne i tak dalej, tak? Czyli zaczęliśmy opowiadać o świecie pewne zdania, które tak naprawdę nie są prawdziwe. I kiedy odzyskujesz ten kontakt z tym, a to był moment, kiedy mi było coś nie tak. To był moment, w którym też nie mam zasobów, czy nigdy nie nauczyłam się, jak siebie zrozumieć, przyjąć i tym samym ostatecznie wyregulować. Więc w tym momencie po prostu nie mam co zrobić. I ta poszerzona tutaj świadomość wchodzi jeszcze głębiej. Bo przed tym wydarzeniem jest całkowicie czysto. To znaczy, że jesteś tutaj, jesteś istotą, która istnieje, której prawo, jakby wewnętrzne prawo, narodziłeś się w świecie obfitości, w której nie ma ograniczenia. I kiedy to uświadamiasz sobie, że tak naprawdę musisz przejść tylko kilka kroków do tej całkowitej ulgi i do tego poczucia, no tak, przecież to wszystko było tylko po to, żeby wrócić do swojego naturalnego stanu, w którym jestem obecna. Jestem. I nikogo nie obwiniam za to, czego doświadczam.
I wyobraź sobie, że zaczynasz funkcjonować w świecie z pozycji tej czystości, spokoju i tak naprawdę radości, że tam nigdy nie było winowajcy. Tylko że tak naprawdę chodziło o to, żeby nauczyć się czegoś głębiej, żeby nauczyć się czegoś o sobie, a tak naprawdę, żeby wrócić do naturalnych odruchów, do życia, do bycia. I mam nadzieję, że czujesz, jak piękne w skutkach jest to, że już nie zajmujesz się nimi wszystkimi. Dlatego, że ja też to w swoim życiu bardzo dobrze znam, bo to jest tak uniwersalne, to jest tak uniwersalne na świecie. Kiedy my czujemy się ofiarą i wskazujemy palcem na zewnątrz, tak naprawdę czujemy się zaatakowani i w odwecie atakujemy zewnątrz. Tylko że ten problem leży głębiej niż perspektywa, z której patrzymy. Ja nie mówię w tej chwili do każdego, dlatego że nie każdego będzie interesowało w ogóle rozwiązywanie problemów z tej płaszczyzny, bo ja mówię teraz tutaj do tych, którzy pragną mieć wewnętrzną wolność, wewnętrzny spokój i nie każdy w tym momencie swojego istnienia, życia w tym życiu jest w ogóle w tym miejscu. Nie każdy będzie chciał w ogóle zająć się tym tematem. Ale są tacy i czuję to głęboko, pracuję też z takimi, sama jestem taka, że ja pragnęłam tutaj mieć spokój. I jeśli to miałoby mieć wpływ na zewnętrzny świat, wspaniale. Bo ja nie chcę być już źródłem krzywdy. Ja nie chcę być już w tym kołowrotku autobiczowania, ofiary, płaczu, smutku. Ja w tym nie chcę już funkcjonować. Koniec historii. I tak właśnie krok po kroku rozbieramy się z tych wszystkich warstw i stajemy się swoją najlepszym przyjacielem. Siebie zawsze będziesz miała, będziesz miał pod ręką, to jest oczywiste, ale najpiękniejsze jest to, że wracasz do umiejętności bycia wsparciem dla samej siebie, rozumienia samej siebie, akceptacji. I tym ja się zajmuję. Jeśli poczułeś, że chciałbyś skonfrontować się z czymś, co w twoim życiu wywołuje w tobie silny trigger, bo to jest zawsze początek rozmowy. Jest coś, co powoduje, że ja Mam się źle. Zawsze tak jest. Coś, co mnie dotyka, coś, co powoduje, że muszę się wycofać, muszę krzyczeć, muszę się zamknąć w sobie, muszę uciec, jakkolwiek, cokolwiek tutaj nie jest na końcu, czyli jaka jest twoja reakcja na trigger, to pamiętaj, że początek zawsze jest w tobie i w tym, że nauczyłeś się być przekonanym, że reakcja zewnętrznego świata na ciebie jest słuszną reakcją. W ten sposób zaczęłaś traktować siebie, innych, ale tak naprawdę nie uświadamiasz sobie, że tam jest po prostu w pewnym sensie są zamknięte drzwi do twojej własnej mocy. I że kiedy je otworzysz, tu i teraz wracasz do pełnego przepływu, do siebie, do spokoju. Już nikogo i nic nie musisz usprawiedliwiać, atakować, jakkolwiek. Więc jeżeli jesteś zainteresowana, zainteresowany taką pracą, współpracą i poczułaś w tym oczywiście też mnie, zapraszam Cię. Tu dzieją się różne cuda. Wychodzi się z problemów z jedzeniem, wychodzi się z problemów z ciałem, wychodzi się z problemów typowo mentalnych, z braku radości do życia, z niechęci do życia. Różne rzeczy się piękne w tej przestrzeni dzieją i zachęcam Cię, jeśli szukasz wewnętrznego spokoju, to ja jestem tu dla Ciebie. Jestem orędowniczką spokoju i być może nawet radości, dlatego że bardzo często, kiedy dochodzimy do tej pełni siebie, jesteśmy całkiem innymi w przejawie. Napisz do mnie wiadomość, nagraj się, cokolwiek przyjdzie do Twojego serca i do zobaczenia, do usłyszenia we wspólnej drodze. A jeżeli nie, to wszystkiego dobrego i miłego dnia dzisiaj. Pozdrowienia serdeczne.